Miejsce 56. Mahindra Thar. Owszem, przypomina popularnego Wranglera. To nie jest przypadek.
Moje ulubione auto? Tak. Znaczy jedno z moich ulubionych w tym rankingu, ponieważ jest bardzo hardkorowo kontrowersyjne. A mianowicie, można je kupić w Indiach za równowartość 50 tysięcy złotych. No jakiś milion rupii czy coś takiego, ale na złotówki to jest 50 tysięcy złotych. Wyobrażacie sobie, że w Polsce możecie iść do salonu i kupić Wranglera za 5 dych? No kupilibyście czy nie?
To jest bardzo dobry Jeep, znaczy przepraszam, Mahindra. <laughs> Niektórzy mogliby się pomylić, ale prawda jest zupełnie inna. Nie wolno się pomylić. To jest tania, tandetna wersja Jeepa. Z oryginałem wspólną ma kreskę i to też nawet nie do końca. Natomiast technologicznie rzecz biorąc jest to po prostu tani samochód za 50 tysięcy złotych.
Ale indyjska firma i tak zachowała się z klasą. Mogła sklonować najnowszego Wranglera, a zadowoliła się tym z poprzedniej generacji. Zresztą nie zrobiła tego perfekcyjnie. Ich wóz ma mniejszy prześwit niż oryginał i nie może zanurzać się w wodzie tak głęboko jak Jeep.
Samochód na pierwszy rzut oka, na drugi rzut oka też przypomina wiernie Jeepa Wranglera. Do tego stopnia wiernie, że ja, lubiąc Wranglera, znając go, mówię otwarcie. Patrzę i się pomyliłem. Nawet te tylne lampy, przedni grill, to wszystko jest tak bliskie oryginału, że no, w sumie <laughs> nie wiem, czy bym się nie skusił.
Jeżeli mówimy o tym, że to ma być samochód użytkowy, gdzie można go, nie wiem, zaprzęc do tego, żeby pracował w wojsku, pracował w Straży Granicznej, może w kopalni. Jeżeli mówimy o tym, że ma być samochodem, gdzie posiadając stajnię chcemy gdzieś wozić konie i tak dalej, to zastanówmy się tylko nad jedną rzeczą. A kto nam to wyserwisuje? Już widzę, jak w serwisach Jeepa podchodzą do tego auta. Kijem na odległość i nie będą chcieli go dotykać.
Wokół tego samochodu jest sporo kontrowersji. Mahindra to jest potężna firma, która produkuje m.in. ciężarówki, ale jeżeli chodzi o terenówki, to pozwala sobie na dość ostre kradzieże. Wcześniej kopiowała Jeepa CJ. Po wielu bataliach sądowych w końcu sąd powiedział, że nie mogą już dalej używać elementów upodabniających ich samochody do Jeepów. No to co zrobili? Zdjęli przód od Jeepa i założyli od Toyoty. I teraz sprzedają takie stare, kanciaste terenówki jako Toyoty i zaczęli produkować Wranglera. Uznali, że zanim się sprawa w sądzie wyjaśni, to już dawno model będzie przestarzały i tyle.
To auto w testach Global NCAP zdobyło co prawda 4 gwiazdki na 5 możliwych, ale Mahindra Thar zupełnie nie radzi sobie z gwałtownym omijaniem przeszkód na drodze. Proszę sobie wyobrazić, na przykład widzimy gołębia jedzącego chleb na asfalcie, chcemy go szybko ominąć, no i musimy wybierać albo gołąb, albo my, bo możemy skończyć w rowie.